No, zaczynając od tego, że gramy sobie TDM-a, spotkamy różnych dziwnych typów na TDM-ie. Najczęściej to jest właśnie, kurwa mać, taki pierdolony silver. Silver, brązik, goldzik. No i czasem, kurde, taka elita, lecz elita nie gra, kuźwa, jakoś wybitnie dobrze. Chodzi mi bardziej, kurde, o takiego, kuźwa, typa, co zabija najczęściej w plecy. I ten typek, kurde, najczęściej to brąz, silver i gold, który kuźwa grać nie umie, aimowo jest mega chujowy, a najczęściej w ogóle posysa. Co chciałbym jeszcze powiedzieć? To, że goście praktycznie nie mają reakcji. Grają jak typowe, typowe, typowe i typowe gówno. Ostatnim razem, jak grałem teraz TDM-a dzisiaj, to spotkałem takiego typa, co biegał. Właśnie takie coś no właśnie, no właśnie tak właśnie dał. No, cały czas mam takie coś. Nie wiecie, jak się mega denerwuję teraz. Jestem mega troszeczkę uspokojony, bo już zacząłem chyba z 4 melitki, ale jest git. Bo naprawdę mega się denerwuję, jak kurde widzę takie coś. No i właśnie takie typy cały czas mnie zabijają. Nie mam jak ich zabić, bo są kurwa nieśmiertelni. Nie trafiają kurwa moje kuleczki kurwa w nie. Wszystko jest omijane kurwa przez nich. Więc jak kurwa zabić takiego gagatka kurde? Nie da się zabić, no patrzcie, co on dupca. Nie da się zabić gnoja, bo kurde jest głupi, no. No, mówię, no to jest absurd grać kurde teraz w tą grę. Weźmy sobie takiego akacza. No i widzicie, w chuje kurwa zginął. Jak zwykle. W plecy. Od innego randoma z mojego kurde zespołu tymczasowego. Weźmy takiego akacza. Niby zabija na hita, ale ja odczuwam, że kurde go jeszcze bardziej spowolnili. Z czego nie da się nim już normalnie strzelać. Jest praktycznie niegrywalny. Jedynie co to kurde, albo trafisz w głowę, albo kurwa giniesz. No i to jest właśnie to. Chyba że trafisz na typa, który kurwa cię nie trafi i go zabijesz bez strzału. Bez trafienia w głowę, no. No to jest taka kurde logika, co nie? Więc 50 na 50 to jest właśnie gracz z atakaczem. Bo możesz tak wyrąbać typowi, tak wyrąbać, tak, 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 tak i tak, wyrąbać. Ale chłop i tak, kurde, nie wiem, no, będzie szybszy i cię zabije, no.
Co mnie najbardziej irytuje, to jest właśnie takie granie. Gość, kurwa, naprawdę. Niech idzie, kurwa, usunąć tą grę. No. I z ekranu. Boże, nie wyobrażacie sobie, jak ja się czuję, grając na ludzi, którzy tak właśnie grają. Nie wyobrażacie, jaki to jest ból ginąć cały czas. Ponad szósty, kurwa, raz ginąć od takiego debila. To jest taki ból emocjonalny, bo ludzie naprawdę grają mega żałośnie już. To jest taki gameplay. No. Ja normalnie już bym go zabił. A on jeszcze je, jeszcze je. Falem. Patrząc na gameplay moich kolegów, kurde ziomków, kurde z Standoffa, patrząc na to, jak grają, to są pro, no, ale jak grają na takiego typowego golda, no to kuźwa, nie jak kurwa na nich grać, no nie da się grać, no patrzcie, no ten gość wybiega i wszystko trafi, no. No patrzcie, tak wybiega nagle. A jego aim jest, kurde, nie wiem, taki prosty, no nie wiem, niemożliwe to jest dla mnie, nielogiczne, no wezmę sobie na przykład to, zobaczmy, przetestujmy to. No i widzicie, to jest właśnie gameplay gówna. Się nie da, no niewykonalne jest granie, kurwa, w taki sposób, no bez jaj. Jest absurd po prostu. Najczęściej to wygląda tak, widzowie, że ludzie kompletnie nie umią grać. Robią takie statystyki, ale ja i tak, kurwa, ginę nie wiadomo ile razy. Nawet jakbym się ustawił w takim miejscu, gdzie by mnie nigdy nie trafili, to i tak trafią, bo to jest, kurwa, taki zjebany randomizer, kurde, marków. Hit marków. <clears throat> Jeszcze raz wam pokażę, o co mi chodzi. Wchodzimy sobie w trening. Ciężko teraz oddycham, ponieważ jestem mega wkurwiony na pierdolone randomy. Dobra, i jeszcze raz pokażę wam, o co chodzi. Weźmy se tak, czemu kurwa ludzie zabijają, no nie wiem, no kurwa, nie wiem, tak kurwa strzelają, tak kurwa, biegną kurwa przed siebie i kurwa nie wiem, wszystko kurwa trafiają nagle, kurwa.
Masakra. To lata niby tak. A u mnie to tak, kurwa, leci we mnie. Więc to jest, kurwa, naprawdę magia. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że większość ludzi tak gra. Mnie to już po prostu psychicznie niszczy. Widzowie, no weźcie mnie, zabijcie czy coś. No się tak nie da grać, no. Weźmy się na przykład na jedynkę. Weźmy sobie jeszcze raz, kurde, taki typowy, kurde, deathmatch. Na zakończenie odcineczka. Niby jestem dzisiaj spokojniejszy, bo jestem spokojniejszy, no. Ale oczywiście nie ma. Holandia zepsuta. Bierzemy Polskę. A Polska oczywiście nasza ulubiona mapa, Sandierc. Na TDM-ie to jest po prostu ikona. Ta mapa to jest ikona, naprawdę. Ja zawsze grałem 1 na 1. Zawsze wygrywałem prawie z prawie każdym. Jeszcze nie zmierzyłem się z kimś potężniejszym. Jak na razie. Na przykład weźmy na przykład ten Turka 1 jest. I o co mi chodzi? Oto, no widzicie, jak leciało to? No widzicie, widzicie? Jakim cudem ludzie kuźwa grają w tę grę? Ja nie rozumiem już gameplayu kurwa tej gry. No. Pokazałem wam, ile trzeba trafiać kurwa typa z M4, co nie? Trzeba dwa strzały dać kurwa nawet z bliska, żeby siadło. A tutaj im kurwa magicznie kurwa trafiłem jednym strzałem. Nie wiem, czy ktoś go ubił, czy coś. Mam to w dupie. Magicznie po prostu trafiam, a 5-7, no nie wiem, no magicznie kurde też za pierwszym razem, no daje już. W sumie chyba dali mu buffa. Ale tego, co tutaj się dzieje, to jest po prostu arcydzieło kurwa szatana, naprawdę.
Tik-tak. <clears throat> Ja do tego mam niekiedy spadki wkurzające, bo nagrywam odcinek. No i to jest właśnie to. Gość, kurde, dostaje pierdolony 15 ammo w rękę, gdzie powinien zginąć po jakiejś sekundzie. A ja, kurwa, ginę w kurwa tak. Bum, już mnie nie ma. O, właśnie o to mi chodzi. Jedna sekunda i gościa nie ma. Nawet jak po ręce, kurde, trafiam. Najczęściej, kurde, mnie irytuje gameplay, kurwa, takiego golda, co wybiega, kurwa, na sam środek i zabija, kurwa, większość graczy. To jest, kurwa, nielogiczne. Przypomina mi się, kurde, akcja, gdzie ja, kurde, pierwszy raz zaczynałem. Nie wiem, albo to był fart, kurwa, życia, albo, kurwa, to był, kurwa, fart, fart, że fart. Co, babciu?
No, czy idziesz ze śmieciami?
Pójdę za chwilę, dobrze?
Ci żeby nie dał ty.
No i najczęściej to tak wygląda, kurde, widzowie, że naprawdę mega się denerwuje, no. No nie da się, no, tą grę grać. No. <laughs> No i widzicie, to jest właśnie Standoff. Nowy resp, który jest mega irytujący. Polecam, naprawdę. Polecam tą grę, kurde, każdemu gościowi, który, kurde, ma, nie wiem, mocną psychę. Bo to jest to, co tutaj się dzieje niekiedy, to jest, kurwa, arcydzieło szatana. Ja pierdolę, no patrzcie, no. Gość biega, nie wiem, jak oni nie trafiają, no. To jest po prostu magia, kurde, no. Patrząc na ten gameplay, patrząc na ich, kurwa, ruchy, to mi, kurwa, nie wiem, słabo się robi, no. No patrzcie, no. Ja nawet nie wiem, kurde, się kiedy pojawił, no. No nie widziałem go, no kurwa, tepnął się najpewniej. Jak to zwykle bywa, kurwa, w tej grze, że się tepa, no. Magicznie. Się gość tepnął i, kurwa, dostałem z pizdy prefire.
Wygląda mój gameplay, widzowie. Ludzie, kurwa, nie umią grać. Dostaję, kurwa, w pizdę od jakiegoś, no elita, no patrzcie, ja jestem elitą i to jest też elita. No i widzicie, jak to kurwa gra? To gra jak kurwa gold. To gra jak gold po prostu. Musi zabić kurwa z baitem. Inaczej kurwa nie zabije. Widzicie? Inaczej kurwa nie zabije. Ja daję prefire, mam zabić i chuj, mam kurwa zabić. Bo taka jest kurwa gra. Ja chcę kurwa zabić, bo robię prefire. I chuj. Gram na elitę, proszę bardzo, elita. 32-11, ile ja zrobiłem? 39-4. To są fejkowe elity, no. Jak można kurwa tak grać? Jesteś kurwa w randze takiej wysokiej, to nie wiem, no, boostowany jesteś albo kurwa jesteś gównem, no. Rankedy też są jakieś przyjebane, widzowie. Trafiasz albo emulator, albo cheater, albo chuj wie kurwa co. I kurwa nie da się, nie da się kurwa grać. Ile ja to kurwa razy miałem kurwa na przykład takie coś. Oczywiście Farcik Moan, co kurde życiówkę ciśnie mocną. 8-7 teraz zrobił w ostatnim meczu. Nie no, spoko, dobry jesteś, naprawdę, spoko, ja szanuję. No, zrobiłeś życiówkę, ja też czasem robię życiówkę, każdy robi teraz życiówki, bo kurwa nawet jebany brąz robi życiówkę na legendy. Każdy robi życiówkę, grałem Faceita, kurwa życiówka z jebanego golda. Naprawdę, to jest prawda akurat. 800 godzin, same kurwa goldy. Gość nigdy nie wyszedł z golda, a kurwa ciśnie lepiej niż kurwa emulatory, naprawdę. Brawo Axel Bolt. Gra dla goldów, bo tylko takie są rangi kurwa w tej grze, najlepsze. Tak, takie kurwa moje szczere słowa, no. Tak to wygląda właśnie. A jedynie co mogę kurde zrobić, to sobie pokręcić kurwa telefonem dookoła świata, no. Bo tylko tak mogę. Bo nic nie mogę, no nic nie mogę, kuźwa, no. Jedynie co to wezmę se, wejdę na kurde live Kusiego i se pooglądam go.
Kurwa, szanuję go, że się nie wkurwia, no, przez takie kurwa kille. Bo ja bym się wkurwił, ja bym kurwa plecy dostawał cały czas. W sumie w jednym TDM-ie, przez to, że kurde ten, są kurde ci rodzinka w domu, to naprawdę. Jakbym ich nie było, to tak bym się wydzierał. Uff. Bo wy wiecie, nie lubię ginąć od pleców, co nie? I najczęściej to jest takie. No i widzicie? No. To jest takie właśnie wkurwiające, kurwa. Jestem, kurde, spokojny babcią człowiekiem. Jestem spokojnym. No i tak to wygląda. To ja się żegnam, widzowie, i do następnego odcinka. Elo.